Poziom sto czterdziesty ósmy jest sto czterdziestym dziewiątym poziomem Backrooms. Znany jest również jako żywy poziom, ze względu na jego anomalną zdolność do kształtowania i zmiany otoczenia, gdy wyczuwany jest ruch. Nawet najmniejsze dźwięki, takie jak kroki wędrowców, mogą być wyczuwane przez istotę i prowadzić do wrogości. Choć jest to rzadko używane, badania wykazały, że poziom wydaje się mieć nawet zdolność komunikowania się poprzez bezpośrednie mówienie do wędrowców na poziomie. Zdolność ta doprowadziła do hipotez badaczy, że poziom jest aktywnie inteligentny, manipulacyjny i działa w złym zamiarze. Istota może komunikować się poprzez pisanie wiadomości na ścianie lub mówienie do wędrowca. Jej głos został opisany jako niski i ochrypły, zwykle prowadzący ofiarę do fałszywego poczucia bezpieczeństwa lub poczucia beznadziejności, aby ułatwić jej zabicie. Udokumentowano dwa różne stany, w których poziom funkcjonuje. Są to stan podstawowy, w którym przemierzanie poziomu jest względnie bezpieczne, oraz stan alarmowy, w którym przemierzanie poziomu jest niebezpieczne. W stanie podstawowym poziom składa się z losowo rozmieszczonych korytarzy przypominających pokoje lub korytarze widoczne na innych poziomach. Wędrowcy zgłaszali, że widzieli ogromne otwarte pokoje lub puste przestrzenie wraz z klatkami schodowymi o różnych kształtach. Większość korytarzy i pomieszczeń może zawierać pozornie nieskończoną ilość losowych przedmiotów, z których najbardziej pomocne i powszechne są torby z chipsami lub śmieciowym jedzeniem, śpiwory, przedmioty do samoobrony takie jak ostrza, działające telefony komórkowe i ubrania. Każdy korytarz i pokój może również zawierać meble od fortepianów i łóżek piętrowych, poskładane krzesła i kartony, wszystkie pasujące do danego pokoju. Jest mało prawdopodobne, aby wędrowcy na poziomie napotkali więcej niż dwie cztery jednostki na godzinę podczas stanu podstawowego, co oznacza, że idealnie jest przemierzać poziom w tym czasie, a nie w stanie alarmowym. Przedmioty takie jak ostrzacz smellerów, które są używane do pozbycia się otaczającego obszaru zbytów, nie dają żadnego efektu na tym poziomie. Dlaczego tak się dzieje, nie jest znane. Podczas stanu alarmowego na poziomie istota na poziomie pozornie obudzi się i stanie się wyjątkowo wroga i złośliwa. Jeśli to możliwe, znajdź małą zamkniętą przestrzeń, w której nie możesz zostać znaleziony. Wykonuj jak najmniej ruchów, ponieważ wibracje mogą wywołać reakcję poziomu sto czterdziestego ósmego, jak wymieniono poniżej. Podczas tego stanu wszelkie światło na poziomie pochodzące z lamp lub świateł na ścianach lub przenosi świateł, które wędrowcy mogą nosić przy sobie, zgaśnie, a jeśli szczęście dopisze, tylko przyciemni się. Brakowi światła na poziomie podczas stanu alarmowego będzie towarzyszyć słaba czerwona poświata zapewniająca ledwie jakiekolwiek światło. Dość często tapeta może zacząć się odklejać i może dojść do zniszczenia bez widocznej przyczyny. Udokumentowano czas trwania danego cyklu wynosi od trzech godzin do czterech dni. Jedzenie, przedmioty i narzędzia są dość powszechne na całym poziomie wraz z w pełni umeblowanymi pokojami z szeregiem podstawowych artykułów gospodarstwa domowego. Przypuszcza się, że przedmioty te zostały pozostawione przez innych wędrowców, choć nie jest to obecnie potwierdzone. Przede wszystkim wejście na ten poziom jest bardzo nierozsądne, chyba że ktoś podróżuje z odpowiednim ekwipunkiem.
Poziom życia. Jak wspomniano wcześniej, poziom jest samodzielnym bytem, zdolnym do jedzenia, spania, polowania, odczuwania bólu i komunikowania się. Jest odpowiedzialny za wszystkie pułapki poziomu w stanie alarmu, ponieważ wtedy jest obudzony. Chociaż każdy korytarz i pokój jest technicznie częścią poziomu, zwykle nie jest uważany za część istoty w stanie podstawowym. Najdziwniejszą rzeczą w tej istocie jest jej metoda komunikacji. Nawet gdy śpi, podświadomie jest w stanie komunikować się z wędrowcami, pisząc na ścianach lub mówiąc ludzką mową. Przeprowadzono testy z dwujęzycznymi pracownikami M E G, które wykazały, że głos będzie w ich ojczystym języku. W jednym z tych testów wziął udział dwóch pracowników, którzy mówili dwoma różnymi językami ojczystymi. Jeden był, który był rodzimym użytkownikiem języka hiszpańskiego, a drugi, który był rodzimym użytkownikiem języka rosyjskiego. Aby zobaczyć, co się stanie, gdy istota do nich przemówi, ku ich zaskoczeniu obaj operatorzy usłyszeli to samo jednocześnie w swoich językach ojczystych. Dalsze testy dowiodły, że wędrowcy, którzy są niepiśmienni, niewerbalni lub głusi, doświadczają dziwnych rezultatów. Analfabeci nigdy nie doświadczą pisania na ścianie, będą raczej poddani tylko komunikacji głosowej. Osoby niewerbalne i niesłyszące doświadczą czegoś przeciwnego. Osoby niepiśmienne i niewerbalne w ogóle nie doświadczą komunikacji. Osoby niewidome doświadczą kontaktu fizycznego z sześcioma rzekomymi palcami, które stukają wędrowca w alfabecie Braille'a. Nawet jeśli wędrowiec nie zna alfabetu, co dziwne, inne testy nie zostały jeszcze przeprowadzone. Może również manifestować podstępne ucieczki w postaci mimików, które jeśli nie są dobrze wykształcone, mogą prowadzić do obrażeń wędrowca. Te podstępne ucieczki będą miały wygląd drzwi z napisem wyjście. Po wejściu drzwi zamkną się, a mimik pochłonie wędrowca. Możliwe jest również nawiązanie pełnej konwersacji z poziomem, ale rozmowy te są zazwyczaj krótkotrwałe. Jeśli chodzi o wrogość, poziom jest bardzo wrogo nastawiony do wszelkich wibracji, które może wyczuć, ale zakłada się, że nie ma wizji, ponieważ jego własne pułapki mogą czasami wyzwalać więcej pułapek, a niektóre ataki mogą nie wystąpić dokładnie w miejscu wibracji. Ponieważ poziom jest żywym organizmem, naukowcy postawili hipotezę, że jest w stanie umrzeć. Gdy ściany zostaną uszkodzone, poziom może krwawić. Zostało potwierdzone jako materia organiczna przypominająca krew. Jeśli zostanie uszkodzony podczas snu, istota obudzi się i wywoła stan alarmowy. Te stany alarmowe wywołania trwają zazwyczaj krócej niż te wywołane naturalnie, ale nie zaleca się ich celowego wywoływania. Udowodniono również, że poziom oddycha i produkuje odpady w postaci wysoce kwaśnych stosów kości i mięsa. Ściany są niezwykle grube i nie podjęto żadnych prób dalszego naruszenia skóry istoty ze względu na niebezpieczne warunki, pozostawiając dalszą biologię istoty nieznaną. Pułapki poziomów to wrogie reakcje, które poziom użyje, aby dowiedzieć się na wibracje podczas stanu alarmowego. Pułapki te są zaprojektowane z zamiarem zabicia każdego na poziomie, ale ucieczka jest możliwa pod warunkiem, że zna się odpowiednie metody wyjaśnione poniżej. Możliwe efekty obejmują zmiany środowiskowe, zmiany otoczenia, szkodliwe gazy, nagłe pojawienie się szkodliwych bytów lub efekty zmieniające umysł lub ciało.
Powódź. Ma dwa możliwe skutki. W pierwszym przypadku powódź wydaje się pochłaniać wszystko, co znajduje się na korytarzu, a gwałtowne fale, które zostały zarejestrowane z prędkością do siedemdziesięciu mil na godzinę, zmiatają wszystko w korytarzu z brutalną siłą. W drugim wyniku powodzi ściany wykonane z tego samego metalu co kopuła zablokują korytarz w odległości około dziesięciu stóp od siebie. Woda wytwarzana podczas tego efektu ma temperaturę dziesięć Fahrenheita, ale nie zamarza. Woda dotrze do sufitu w ciągu kilku sekund i pozostanie tam przez siedem minut. Po siedmiu minutach ściany zawalą się, ale pęd wody może wywołać jeszcze większe wibracje, powodując kolejną pułapkę. Większość wędrowców zamarznie lub utonie od tego czasu. Aby uniknąć wyniku pierwszego, można zablokować za pomocą mebli lub wejść do zakamarka, aby uniknąć fali. Jeden sposób na uniknięcie wyniku drugiego jest zabranie na poziom odpowiedniego sprzętu do nurkowania, spowoduje, że ten atak ma najwyższy wskaźnik śmiertelności. Ściśnięcie. Gdy ta reakcja zostanie uruchomiona, każda ściana, podłoga lub sufit natychmiast zacznie zbliżać się do istoty lub wędrowca w szybkim tempie. Spowoduje to zmiażdżenie prowokatora, chyba że uda mu się uciec. Gdy jedna strona zetnie się z drugą, pozostanie tak na stałe, zamykając wszelkie przejścia w przeciwnym kierunku. W takim przypadku zaleca się, aby nie zbliżać się do ślepych zaułków, które mogą zamknąć cię bez wyjścia. Jedyną ucieczką z tej pułapki jest ucieczka z zamykanej przestrzeni przed jej całkowitym zamknięciem. Krętlik. To pułapka, która powoduje, że małe sekcje poziomu obracają się i skręcają w niekontrolowany sposób, pozostawiając duże sekcje poziomu albo brakujące, albo nieprzejezdne. Kiedy następny obrót sekcji korytarzy odłączają się od jednostki i zaczynają się obracać z prędkością do pięćdziesięciu pięciu mil na godzinę. Spójność między tym polega na tym, że wszystkie krętliki mają punkt połączenia lub oś, do której wpracowana jest sekcja hali. Zlokalizowanie punktu połączenia na początku obrotu jest kluczowe, ponieważ jest to najbardziej stabilny punkt na platformie. Wędrowcy uwięzieni w obracającej się sekcji poziomu są gwałtownie rzuceni o ścianę lub wyrzuceni w pustą przestrzeń. Niestety wędrowcy uwięzieni w obrotowej sekcji nigdy nie uciekli ze względu na obracające się z dużą prędkością ruchy sekcji. Nie mają one jednak najwyższego wskaźnika śmiertelności ze względu na ich rzadkość, możliwość łatwego przetrwania lub ucieczki. Telekineza i problemy fizyczne, psychiczne. Kiedy pojawi się taka pułapka, pojawia się jeden z problemów fizycznych, psychicznych. Pojmują one między innymi niewyraźne widzenie, niewydolność narządów, niewydolność mięśni, wymazaną pamięć, drgawki, halucynacje i ślepotę. Kiedy wyczuwane są wibracje, używana jest pułapka telekinetyczna, w promieniu prawie pół mili może dojść do wielu zmian fizycznych. Niedawno wędrowcy na poziomie donosili o zapadającej się podłodze, a następnie otwierającej się pułapce, przypadkowych przedmiotach podnoszonych i lecących bezpośrednio na wędrowca z dużą prędkością, a także o kawałkach ścian i sufitu spadających lub rzucanych w stronę tego, co je wywołało. Istoty lub wędrowca. Najlepszym sposobem na ochronę jest osłanianie się za pomocą dowolnego znalezionego przedmiotu. Materac z łóżka działa najlepiej, a jeśli nie ma takiego przedmiotu, nawet drukarki znalezione na poziomie mogą stanowić różnicę między życiem a śmiercią. Inną opcją jest ucieczka od dużych obiektów i znalezienie się w jak najbardziej otwartej przestrzeni, aby ułatwić sobie uniki.
Rój istot. Gdy pojawi się rój istot, należy jak najszybciej opuścić lokację. Jest to zdecydowanie najniebezpieczniejsze udokumentowane zdarzenie podczas stanu alarmowego, jakie miało miejsce do tej pory. Aż dwadzieścia pięć wrogich bytów pojawi się nagle w nieznany sposób, zwykle poza zasięgiem wzroku i natychmiast zabije wszystko w pobliżu. Istoty te wydają się być znacznie bardziej agresywne w manierach i znacznie bardziej inteligentne. Najczęściej spotykanych bytów należą Clamps, Strangler, dziecięcy Faceling i Growler. Choć inne zostały zaobserwowane na nagraniach z kamer, kiedy pojawia się rój bytów, nie panikuj. Najłatwiejszym sposobem na ucieczkę przed rojem istot jest zdjęcie butów. Zmniejszy to wydawane dźwięki, nieco zmniejszy szanse na bycie zauważonym. Po drugie, zdejmij wszelkie przedmioty lub ubrania zmniejszające twoją prędkość. Gdy oba kroki są ukończone, biegnij najłatwiej w dowolnym kierunku, zakładając, że nie jest on zablokowany przez istotę. Jeśli jest zablokowana, wybierz alternatywną trasę lub unikaj bytów tak długo, jak to możliwe i poczekaj na wyjście. Ogień. Nazwa pułapki jest dosłowna w swoim znaczeniu. Poziom wznieci mały pożar, który z początku będzie niewielki, ale może zniszczyć dużą część obszaru. Wytworzone płomienie są niemożliwe do ugaszenia, palą się w temperaturze dwa tysiące dwieście Fahrenheita i są czarno-niebieskie. Płomienie przemieszczają się powoli i można je prześcignąć, ale pojawiają się w ogromnych ilościach i nadal trudno przed nimi uciec. Są najczęściej znane jako Infinite Fire. Kiedy nie słyszysz, nie widzisz ani nie czujesz ciepła płomieni, najprawdopodobniej jesteś bezpieczny. Ale poruszaj się w przeciwnym kierunku do ognia. Płomienie te nie wydają się szkodzić otoczeniu na poziomie, a po wybuchu ognia nie odkryto śladów poparzeń. Jeśli ktoś zostanie poparzony przez ogień, może doznać bardzo bolesnych i trwałych blizn, których nie da się wyleczyć. Jeśli spaleniu ulegnie więcej niż niewielka część kończyny lub ciało zostanie przebite, kończyna musi zostać amputowana z powodu możliwej śmiertelnej infekcji popiołem. Infekcja ta powoli gnije w ciele wędrowca i rozprzestrzenia się po całym układzie wewnętrznym, uszkadzając najważniejsze organy. Istoty. Na poziomie znajduje się wiele najniebezpieczniejszych bytów znanych z Backrooms, które są następujące: Smilery, Ogary, duże kolonie, Parasitic Paint, gobliny plagi, bardzo wroga wersja Tile Trapsów i Phobic Centipedes, pośród wielu innych. Te jednostki pozostają takie same podczas stanu alarmowego, ale ze zwiększoną liczbą, dodanych do tych zawartych w roju jednostek. Należy zauważyć, że wszystkie jednostki są bardzo wrogie i wydają się mieć efekty podobne do efektów wody nerkowcowej. Poj Nox, aka król poziomu sto czterdziestego ósmego. Knox to trzydziestopięcioletni mężczyzna, który trafił do backroomu, gdy miał około lat. Jest pierwszym znanym wędrowcem, który widział poziom sto czterdziesty ósmy, ale bardzo chroni informacje dotyczące swoich doświadczeń z pierwszych kilku dni poziomu. Kiedy prosi o wywiad, staje się bardzo defensywny w tym temacie i nawet uderzył pracownika M E G. Jest bardzo wpływową osobą wśród osób uwięzionych na poziomie ze względu na swoją wiedzę i szkolenie w zakresie przetrwania, przez co otrzymał swój przydomek Król poziomu sto czterdziestego ósmego.
Kiek nie przeszkadza mu jego przeszłość, jest bardzo utalentowanym hakerem, ma fenomenalny cel ze swego pistoletu na pyroil, biegle włada językiem łacińskim i jest przywódcą kopuły znajdującej się na poziomie. Ma introwertyczne usposobienie i nie jest zbyt towarzyski, chyba że zostanie poproszony o informacje dotyczące backroom. Jeśli chodzi o wygląd, ma silną budowę, krótkie czarne włosy, zielone oczy i okulary. Najłatwiej rozpoznać go po bliznach na lewej nodze, najprawdopodobniej spowodowanych traumatycznym atakiem psa. Plotka głosi, że po nagraniu audio Noxa, wchodzącego na poziom, Nox był w stanie uciec przed istotą i uciec w nieznany sposób, ostatecznie odkrywając kopułę. Po kilku pierwszych dniach spędzonych przez Noxa na poziomie, szybko zaczął zmieniać swoją osobowość z cichego, introwertycznego sposobu bycia na bardziej odosobnionego i twardego. Od tego czasu Nox studiował biologię istoty, aby lepiej zrozumieć jej ograniczenia, ostatecznie ją zabić. Z tego powodu Nox utworzył niesamowitą więź z istotą, której istota celowo nie skrzywdzi Noxa. Powód tego jest obecnie nieznany. Nox może rozmawiać z istotą w dowolnym miejscu poza kopułą, a udowodniono, że istota odpowiada Noxowi w sześćdziesięciu procentach przypadków, stanowi znacznie wyższy odsetek niż jakikolwiek inny wędrowiec. Wasze zabezpieczenia nie są aż tak dobre. By the way, włączam wasze firewalle jak bułkę z masłem. Naprawdę, M G, robisz coś na mnie? Co do cholery, nie będę cię powstrzymywał, ale te informacje są przerażająco dokładne. Jeśli masz komuś zaufać, jeśli chodzi o poradnik przetrwania, to będę to ja. Jeśli potrzebujesz jedzenia lub handlu podczas sto czterdziestego ósmego, znajdź mnie. Czasami będę wędrował po korytarzach i pokojach, ponieważ zapamiętałem to miejsce jak własną kieszeń. Cenzurowałem kilka rzeczy, których tak naprawdę nie chciałem, aby ludzie wiedzieli. Może najpierw zapytaj mnie. I tak, moje pierwsze dni na tym poziomie zmieniły mnie. Już wcześniej byłem introwertyczny, ale teraz nie będę przejmował się tym, że marnujesz mój czas. Nox. Transkrypcja audio. To jest nagranie znalezione na nieoznaczonym mikrofonie w korytarzach poziomu. Początek nagrania. Wędrowiec. Słuchajcie, jak wędrowiec oczyszcza gardło. <clears throat> Cześć. Myślę, że ten mikrofon już działa. Kilka minut temu wszedłem na jakiś poziom i znalazłem ten mikrofon. Nie mam pojęcia, gdzie do cholery jestem. Nazywam się Nox. Jestem tu od, nie wiem, dwóch lat. Wciąż nie znalazłem miejsca, w którym mógłbym się osiedlić tak jak powinienem. Na-, nienawidzę tych cholernych backroomów. Te słowo szczypie mnie jak pszczoła w język. Ale jest jak pa-, jakieś paskudne lekarstwo, które przepisał mi lekarz. Nox robi przerwę i słuchajcie jego ciężki oddech. <clears throat> Chyba powinienem wam powiedzieć, jak tu jest. Są tu paskudne, pomalowane na zielono ściany, a podłoga wygląda, jakby nie przeszła inspekcji, chociaż widziałem już sporo różnych rzeczy na tym poziomie. Chodzę po tym poziomie już jakieś dwie godziny. Są tu schody, korytarze. Do diabła. To musi być jedno z najbardziej nieokreślonych miejsc, jakich byłem. A może nieokreślone? Wiesz, gramatyka nigdy nie była. Ksoj przerywa głośny, ochrypły szept. Nie, zostań dłużej. Słodkie ziemie, nie dzisiaj, szatanie. Nox biegnie korytarzem. <clears throat> Przysięgam, że nic nie słyszę. Nie mam najmniejszego pojęcia, kto lub co to było, ale jeśli czegoś się tu nauczyłem, to tego, że większość tego gówna chce się zabić. Modlę się tylko do Boga Wszechmogącego, żeby to coś zniknęło.
Nie, w tym momencie chyba żartujesz. Widzę coś przed sobą. Co do diabła. To musi być najbardziej porąbana rzecz, jaką kiedykolwiek widziałem. Wygląda na to, że coś wzięło jeden potężny cholerny kęs z podłogi tutaj. Brakuje całej sekcji. Powiedziałbym, że czterech stóp. Przeskoczyłbym to, ale nie mam ochoty spadać w jakąkolwiek pustkę, która jest tam na dole. Chyba pójdę innym korytarzem. Minęło dziesięć minut. W porządku, jestem tu już od kilku godzin, więc złapię trochę snu i będę miał nadzieję, że ktokolwiek do cholery, do kogo należy ten głos, nie przyjdzie i mnie nie zabije. Koniec nagrania pierwszego. Początek nagrania drugiego. Hej, panie mikrofon. Spałem okropnie przez ostatnie kilka godzin. Ciągle czułem się, jakbym był obserwowany. W każdym razie muszę się zbierać i spróbować znaleźć wyjście z tego piekła. Minęło dwadzieścia minut. Och, zgadnij co znalazłem. Mam w pełni naładowany Pyrol Squirt Gun. Nigdy go nie używałem, ale słyszałem, że w akcji rozpalają się jak ogień w buszu. Na wszelki wypadek, gdybym natknął się na jeden z tych bytów, zabiorę go ze sobą. Minęło pięć minut. Czy to... Słychać krzyki zmieszane z wrzaskami z kobietami, które nagle kończą się trzaskiem ognia w tle. I nie wychylać się. Nigdy nie widziałem ogara tak obłąkanego. To było jak opętanie. Walczyłem z kilkoma z nich, ale ten urwał mi nogę i tylko wyszedłem za rogu. Skoro o tym mowa, muszę znaleźć coś, co mi pomoże. Nie chcę, żeby wdało się zakażenie. Dzięki Bogu, że miałem ten pistolet, bo inaczej ten mały drań rozszarpałby mi teraz gardło. Ten poziom nie jest tym, na którym chciałbyś być. Muszę ci to przyznać. Nox mruczy przekleństwa przez minutę, aż znowu mówi do mikrofonu. Wygląda na to, że przed nami jest jakiś znak. Pójdę to sprawdzić. Witaj, podróżniku. Jesteś zmęczony. Odpocznij. Baw się dobrze. Kto to napisał? Trzeba przyznać, że to bardzo schludne pismo. Ma też kilka strzałek skierowanych prosto w te drzwi. O cholera. To mimik. Sam nigdy go nie widziałem, ale odpowiedziano mi o nich wystarczająco dużo horrorów, by wiedzieć, że to wyrok śmierci. To wypisuje te bzdury, żeby mnie tam zaciągnąć. Wciąż czuję, że coś jest nie tak. Zawsze czuję, że jestem obserwowany, ale nie ma nic poza zimnymi ścianami i tynkiem, które na mnie patrzą. To sprawia, że myślisz, ach, nieważne. Minęło trzydzieści minut. Widzę kogoś, halo, halo, słyszysz mnie? Halo, wszystko w porządku, ser? Czekaj. O mój Boże, czy to jest to, co myślę, że to jest? Nigdy nie. To jest... To jest kurwa martwy. Mężczyzna oparty o ścianę jak marionetka, z twarzą spaloną nie do poznania. Jest zakrwawiony i stopiony, jakby ktoś go pobił na śmierć i próbował spalić do wody. Po prostu to straszne, kto? Pierdolę to, wychodzę z tego poziomu. Mikrofon się wyłącza. Koniec nagrania drugiego. Początek nagrania trzeciego. Hej, mikrofon. Aktualizacja wiadomości. Cały cholerny obszar właśnie stał się czarny, a moja latarka nie chce się włączyć. O Boże, ratuj mnie, słyszę szepty. Muszę uciekać. Słychać odległy ryk i plusk. Jezu, panie, ratuj mnie, walczę o życie, ale ściga mnie jakaś ogromna powódź i potrzebuję pomocy. Mikrofon jest na chwilę stłumiony. Dobra, jestem bezpieczny, cholera, nie wiem, czy to wszystko słyszałeś, ale fala przypływowa wielkości muzeum Johnny'ego Casha pędzi w dół korytarza. W porządku, myślę, że jest czysto. Muszę tylko biec dalej, nie mam cholernego pojęcia, co się teraz dzieje.
Nox biegnie korytarzem w szybkim tempie, aż zaczyna kaszleć. <clears throat> Ka- co? Kaszel? Nie mogę oddychać. Moje gardło staje się coraz ciaśniejsze. Co do cholery? Noxowi przerywa nagły huk. O Boże, proszę. Moja noga jest uwięziona pod biurkiem. Nie mogę jej wyciągnąć. Przestań. Poddaj się. Halo. <clears throat> Proszę, pomóż mi. Ty inny. Ból bardziej. Kim? Kim jesteś? <clears throat> Twój wybawca. Koniec cierpienia. Twój odpoczynek. Miejsce. Nas. Czekaj. To ty jesteś? Tak. Szkoda dla ciebie. Żegnaj. Słychać ogłuszający trzask, a następnie mikrofon zostaje wyłączony. Koniec nagrania trzeciego. Odkrycie. Poziom został odkryty czternastego maja dwa tysiące dziewiątego roku. Pierwszym zarejestrowanym wędrowcem, który podróżował przez poziom, był Nox, aka król poziomu sto czterdziestego ósmego. Bazy placówki społeczności. Kopuła. W pozornie przypadkowych miejscach można znaleźć pełzające przestrzenie, które zawsze prowadzą do otwartego pomieszczenia w wymiarach dwieście dwadzieścia pięć na dwieście dwadzieścia pięć stóp z zaokrąglonym sufitem i ścianami wykonanymi z niezidentyfikowanej metalicznej substancji. Ze względu na liniowość poziomu nigdy się one nie zmieniają, a kluczowe wejścia zostały wymienione poniżej. Jest to jedyne udokumentowane pomieszczenie, w którym nie występują efekty poziomu, a byty nie wędrują. Przyczyną tego zjawiska jest trwająca teoria bez jasnego wyjaśnienia. Głównym wyjaśnieniem jest to, że poziom był w przeszłości zwykłym poziomem, ale został w jakiś sposób przejęty przez tę istotę. W pomieszczeniu przez cały czas znajduje się około dziesięciu do dwudziestu wędrowców, którzy są otwarci na handel i ogólnie są bardzo mili dla nowo przybyłych. Wędrowcy nie są w żaden sposób spokrewnieni, chyba że podróżowali razem, gdy przybyli do kopuły. Rozstawili wiele namiotów w pomieszczeniu i pozwalają każdemu zostać tak długo, jak tego potrzebuje. Obecnym przywódcą jest wędrowiec o imieniu Nox, który podobno jako pierwszy przybył na ten poziom. Lokalizacje w Crawl Space prowadzące do The Dome. Pokój w wymiarach czterdzieści na czterdzieści stóp, reprezentujący nawiedzony dom, ma wejście pod schodami. Mały drewniany pokój z kratami i gilotynami ma wejście na lewo od drewnianego stołu. Hale z mnóstwem czarnych drzwi, jedne z drzwi w każdej hali będą miały ze sobą pustą przestrzeń. Pokój przypominający studio nagraniowe ma wejście pod biurkiem. Długi na sto piętnaście stóp korytarz o wyglądzie dmuchanego domu ma przestrzeń za dmuchańcami. M E G Team Hellscape to grupa około dziesięciu agentów M E G pod dowództwem członkini M E G Elizabeth Parker, którzy wychodzą i wchodzą na poziom przez no-clipping w brązowym lustrze, które łączy poziom sto czterdziesty ósmy z poziomem trzysta sześćdziesiątym piątym. Celem tego zespołu jest zbadanie biologii poziomu, a także regularne sprawdzanie kopuły i jej mieszkańców. Wycieczki mogą trwać od kilku godzin do dwóch tygodni. Zespół ten jest przyjazny i pomoże wszystkim wędrowcom w opuszczeniu poziomu, jeśli wyrażą taką chęć. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Ostrzeżenie. Nie należy podejmować prób wejścia na poziom bez autoryzacji M E G lub odpowiedniego sprzętu.
Najczęstszym sposobem wejścia na poziom jest noclip w podłogę dowolnego pomieszczenia typu piwnica, ale ponowne wejście na poziom nie jest zalecane, jeśli nie jest się przygotowanym. Wejście jest również możliwe poprzez otwarcie dowolnych drzwi w backrooms. Słyszano o siedemnastu takich przypadkach i są one niezwykle rzadkie, choć uważa się, że zbyt szybkie przemieszczanie się między poziomami może prowadzić do tego miejsca. Inne odnotowane wejścia to błądzenie w określonych kierunkach przez ponad godzinę na poziomie sześćdziesiątym piątym, wejście do niektórych zapadni na poziomie sto pięćdziesiątym pierwszym, wejście do wysokiego lustra z brązu na poziomie trzysta sześćdziesiątym piątym, przyłapanie na oszustwie na poziomie trzysta czterdziestym piątym. Wyjścia. Głównym wyjściem z poziomu jest noclipowanie na dowolnym poziomie, na którym można noclipować, ale celowe noclipowanie nie jest możliwe na poziomie sto czterdziestym ósmym i tylko przypadkowe noclipowanie przeniesie się na zewnątrz. Powoduje to, że wędrowcy tkwią na poziomie przez miesiące bez możliwości ucieczki. Inne możliwe wejścia obejmują odzyskanie sił po upadku w pustkę może przenieść się na poziom sto sześćdziesiąty szósty. Uderzenie w wysokie brązowe lustro przeniesie się na poziom trzysta sześćdziesiąty piąty. Trzymanie torby popcornu może przenieść się na poziom sześćdziesiąty ósmy. Pokój z zieloną wodą i błotem przeniesie się na poziom sześćdziesiąty szósty. Pomieszczenia z mięsistą substancją prowadzą na poziom dwieście siedemdziesiąty szósty. I cóż, to było na tyle z tego poziomu. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie pozostawić znak w komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału. Oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.